A dzisiaj będzie o tym, że buty rowerowe, żeby były wygodne, wcale nie muszą być bardzo drogie, bo dzisiaj będzie o jednych z najwygodniejszych butów, jakich jeździłem przez ostatnie lata na szosie, czyli Shimano R C pięć, czyli butach, które spokojnie da się kupić poniżej pięciuset złotych. Oto i one, drodzy Państwo, czyli buty Shimano R C pięć, trzeci od góry model w ofercie Shimano, trzeci od góry, bo powyżej tych butów jeszcze są R C siedem i topowe R C dziewięć, albo jak to woli S-Fire, czyli buty, które mam okazję użytkować od już prawie dwóch lat w dwóch różnych generacjach. Kiedy chciałem przetestować kolejne buty z Shimano, dzięki mojej współpracy z Shimano, zależało mi na tym, aby przetestować buty z radykalnie innego przedziału cenowego. Spodziewałem się, że R C siedem mogą być dość mocno w wielu aspektach podobne do S-Fire'ów, no i też nie są butami najtańszymi, natomiast R C pięć to buty, które da się znaleźć spokojnie poniżej pięciuset złotych, więc chciałem zobaczyć, czym się będą różniły od topowych modeli i jak się sprawdzą. Te buty dostępne są w różnych wersjach kolorystycznych. Ja wybrałem tą, która moim zdaniem jest taka najbardziej klasycznie szosowa, a przy tym wszystkim no, ma taki element y, trochę bardziej, nazwijmy to, nietuzinkowy, czyli ten czarny tył, czy on się komuś podoba, czy nie, to sobie jest. Co więcej, ten materiał i to wykończenie, kiedy tutaj przyświeci słońce, sprawia wrażenie takiego karbonowego. Myślę, że to będzie widać na przebitkach w słońcu. Ogólnie wszystkie materiały użyte do budowy zewnętrznej strony buta są naprawdę rewelacyjne, jeżeli chodzi o łatwość czyszczenia i też wydaje mi się, że trwałość. To są buty, które mają przejechane nieco ponad tysiąc kilometrów. Nie było oczywiście jakichś, jakiegoś błota i wielkich ulew, natomiast już deszcz się trafił, dużo kurzu, smar, tego typu elementy jak najbardziej się pojawiły. Ja te buty regularnie po prostu przecieram chusteczkami nawilżanymi dla niemowląt. Jak widzicie, w zupełności wystarcza. Nie czyściłem ich specjalnie do tego materiału, więc tutaj pewnie gdzieś można znaleźć jakieś małe ślady smaru, ale dałoby się to spokojnie usunąć jeszcze nawilżanymi chusteczkami. Pokazuję Wam też drugiego, żeby nie było, że tylko jeden wzorcowy, a drugi pewnie zajechany. Góra buta, no to w zasadzie standard, czyli mamy tutaj ten materiał taki ala sztuczna skóra z tą strukturą jak piłka golfowa z przodu. Pewnie ktoś powie, że to ma jakieś właściwości aerodynamiczne, ale szczerze powiedziawszy Zawsze tego typu wątki mnie dość mocno bawią. W każdym razie po prostu wygląda ciekawie, czyści się wbrew pozorom dość łatwo. Mamy tutaj siatkę u góry wentylacyjną, mamy też na podeszwie taki kanał wentylacyjny od przodu, natomiast nie ma już kanału odprowadzającego ciepłe powietrze z tyłu, co pojawia się czasami w wyższych modelach i moim zdaniem działa. W przypadku tych butów jest tylko wlot chłodniejszego powietrza od przodu. Na podeszwie mamy tutaj oczywiście standardowe mocowanie do bloków szosowych, czyli trzy otwory, jak to w Shimano dość dobrze opisane, jeżeli chodzi o pozycję, więc łatwo przenieść sobie pozycję z innych butów, czy ją odtworzyć. Mamy z tyłu taki gumowy zapiętek, czy po prostu piętę. Ona jest bardzo fajna, w sensie naprawdę ułatwia chodzenie, sprawia, że buty nie stukają, nie ślizgacie się na przykład po płytkach, ale za to ten element nie jest wymienny. No i przez to, jak widzicie tutaj już po około tysiącu kilometrach, po ponad tysiącu kilometrów już zaczyna się wycierać, więc zakładam, że po sezonie no niewiele z niego zostanie, jeżeli ktoś dużo chodzi w tych butach, no już będzie się chodziło zdecydowanie mniej przyjemnie, a szkoda, jakby ten element był wymienny, to naprawdę byłoby super. Podeszwa jest oczywiście nie jest w pełni karbonowa, jest podeszwą, która ma tylko wzmocnienie karbonowe w środkowej części. To jest y, oczywiście włókno szklane, bardzo częsty temat w tym przedziale cenowym, jedynie w środku wzmocnione karbonem. Sztywność osiem w skali Shimano. Ja Wam powiem, że te buty po prostu sztywne nie są. To jest taka średnia półka w skali Shimano, natomiast ja uważam, że realne odczucia są takie, jakby te buty były bardziej miękkie, są bardzo komfortowe, to na pewno i w ogóle wydaje mi się też, że są odczuwalnie szersze niż topowe buty Shimano. To jest rozmiar czterdzieści cztery, wkładka dwadzieścia siedem i osiem. Ja normalnie na co dzień w takich cywilnych butach chodzę w rozmiarze czterdzieści trzy. W przypadku butów Shimano zawsze jeżdżę w czterdzieści cztery. No i tutaj się to sprawdziło. Jest wygodnie, to jest zwyk-, wersja zwykła, nie szeroka, natomiast mam wrażenie, że te buty są szersze niż topowe modele i są naprawdę bardzo wygodne. Jeżeli chodzi o zapięcie, mamy tutaj standard, czyli z przodu jest rzep, który w zasadzie zamykacie raz i potem już go nie ruszacie, bo całe zapinanie buta i odpinanie odbywa się przez to jedno pokrętło boa. To jest boa starszej generacji, czyli bodajże Li sześć. To jest ta boa, która oczywiście pozwala Wam na szybkie zapinanie i precyzyjne, można sobie o jedno kliknięcie regulować. Rozpina się jednym ruchem, natomiast nie ma możliwości regulacji w drugą stronę, czyli nie da się leciutko odpuścić na samym pokrętle, co ma miejsce w topowej boa Li dwa. I powiem Wam szczerze, że jak człowiek pojeździ w trochę tych topowych pokrętłach boa, w tych systemach, które działają dwukierunkowo, to trochę tego brakuje, zwłaszcza w takim okresie zimowym. Ja często mam tak, że w grubych rękawicach, jak sobie zapinam buty, to zdarza mi się zapiąć je zbyt mocno i potem muszę całość popuszczać, żeby zapinając trafić w dobry punkt, albo w wysokich temperaturach, kiedy po dłuższym wysiłku stopa nieco puchnie, też chciałoby się odrobinkę popuścić to pokrętło, a zrobić się tego nie da. Więc jak ktoś się przyzwyczaił do tego systemu wyższego, to po czasie trochę tego brakuje. Co jest ważne w tych butach od pewnego czasu, to pokrętło zostało przeniesione na tą ruchomą część cholewki. Wydaje mi się, że jest to lepsze miejsce, bo nie czuć żadnych specjalnych obciążeń. Jak zrobiłem w tych butach już maksymalnie trasę około stu sześćdziesięciu kilometrów po górach i ponad trzy tysiące metrów przewyższenia, no czyli bite ponad sześć godzin w siodle i naprawdę żadnego dyskomfortu, więc naprawdę są bardzo, bardzo wygodne. Tyle jeżeli chodzi o teorię, o różne dane dotyczące tych butów, jak to się sprawdza w praktyce, czyli jakie są największe plusy, największe minusy. Dla mnie największe plusy to komfort. Mówiąc szczerze, są to jedne z najwygodniejszych butów rowerowych, jakie miałem, a już na pewno chyba najwygodniejsze buty szosowe, jakie miałem. Bardzo lubię S-Fire'y, natomiast y, często mam tak, że w butach, które są nieco bardziej miękkie, mam ten problem, że po czasie zaczynam odczuwać jakiś dyskomfort w podeszwie, przez to, że jestem przyzwyczajony do tego, że buty stawiają lepsze podparcie dla stopy. W przypadku tych butów czuć, że one nie są bardzo sztywne i o tym trzeba pamiętać. Jak ktoś szuka naprawdę bardzo sztywnych butów do treningów, to nie jest ten kierunek i to nie są bardzo sztywne buty. Natomiast przez to, że moim zdaniem są szersze, przez to, że są bardzo komfortowe i są miękkie, są naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Dużym plusem też jest moim zdaniem jakość wykonania, to jak łatwo się je czyści i jak tutaj na razie nie widzę żadnych specjalnych oznak zużycia. Plus też za wentylację, plus za jak zwykle opisanie podeszwy w Shimano. Jakie widzę minusy? Ta boa, czyli ta generacja boa faktycznie no, utrudnia troszeczkę regulację, tak jak Wam mówiłem, no, brakuje tej możliwości precyzyjnej regulacji w drugą stronę, brakuje wymiennego tego elementu napięcia, bo mam wrażenie, że te buty po sezonie, no już niestety, no nie będzie się w nich tak dobrze chodziło i niespecjalnie będzie się dało z tym coś zrobić, a szkoda, że tutaj nie ma w pełni karbonowej podeszwy, uważam w tym przedziale cenowym nie jest to żaden problem, zwłaszcza że buty też są dość lekkie, bo ważą poniżej pięciuset gramów para, co sprawia, że w tym przedziale cenowym są lżejsze niż sporo konkurencji, albo w tej samej cenie, albo nawet droższej. Na przykład Bontragery Velocis, które tutaj często są porównywalne, są butami, z tego co wiem, od tych butów yy, cięższymi. Słuchajcie, reasumując, na koniec, yy, buty, które naprawdę mnie zaskoczyły. Nie ukrywam, że na co dzień jeżdżę w butach sztywniejszych. Ja nawet na tym wyjeździe mam drugie buty testowe od zupełnie innego producenta niż Shimano i są to właśnie buty zdecydowanie bardziej sztywne, buty węższe, buty bardziej wyścigowe, a i tak wychodzi na to, że więcej czasu spędzam z tymi butami, co jest dla mnie naprawdę mocno zaskakujące, bo wiele miękkich modeli butów do tej pory mnie po prostu męczyło, bo po czasie przez właśnie zbyt dużą ruchomość, zbyt dużą, zbyt miękką podeszwę po prostu odczuwałem jakiś dyskomfort. W przypadku tych butów tego nie odczuwam, więc w, reasumując niejako, bardzo jestem ciekawy, Jak w takim razie mają się te R C siedem? Bo w Shimano mamy dość ciekawą sytuację, jeżeli chodzi o buty szosowe. Z jednej strony topowe S-Fire'y, które są naprawdę fajnymi, bardzo sztywnymi, wyścigowymi butami, no, w których się ścigają zawodnicy naprawdę topowi. I są to buty, które oczywiście są drogie, niemniej jednak dalej są sporo tańsze niż topowa konkurencja. Z drugiej strony mamy model kosztujący mniej niż pięćset złotych, model z absolutnie średniej półki cenowej, czyli R C pięć, które uważam, że są świetnymi butami. Zastanawiam się wobec tego, jakie są R C siedem, czyli ten model pośredni i czy on naprawdę ma tak duży sens. Zobaczymy, może się R C siedem też uda sprawdzić, sprawdzić. Niemniej jednak na ten moment naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczyły mnie te buty, mimo wad, o których Wam powiedziałem, o których trzeba pamiętać. Dalej wydaje mi się, że są to bardzo interesujące buty dla kogoś, kto szuka swoich pierwszych, poważniejszych butów szosowych, albo nawet takich w ogóle pierwszych butów szosowych, które chciałby, żeby posłużyły mu dłużej i których nie chciałby zbyt szybko zmieniać. Więc fajne są takie testy, fajnie czasami zaskoczyć się i znaleźć produkt, który jest tańszy, a który mimo wszystko sprawdza się, mimo tego, że na co dzień używamy produktów z trochę innej półki i innego przeznaczenia. Materiał oznaczony jest jako sponsorowany, oczywiście, ponieważ Shimano jest partnerem tego kanału, ja te buty otrzymałem do testu, nie kupiłem ich, niemniej jednak naprawdę wydaje mi się, że jest to produkt, który się wyróżnia. Mimo różnych butów, które testuję, zawsze na tych samych zasadach, nie o wszystkich wypowiadam się w superlatywach, a te zaskoczyły mnie bardzo. Mnóstwo fajnych cech, duża trwałość, pewne minusy, niemniej jednak w swoim przedziale cenowym bardzo fajne buty.